No. Yo, yo.
Powiadomienie głośność ustawiona na zero procent.
Yo. Eee, patrzę, że się trochę kurwa tych geriawitów stleniło z subskrypcji. Może to i lepiej, bo oni sobie kurwa myślą, że ja milionerem jestem. Nieraz zadawali to pewnie te same osoby. Eee, zadawały te same takie pytania głupie. O, czemu ja se nie wynajmę kogoś na rower, tak jak w P Z N im powiedzieli kiedyś, że e, jak będę im płacił pensję, to e, mogą mi pomóc. No tak samo tutaj niektórzy mówią, czemu ja se nie wynajmę ludzi do pomocy, e, a pieniądze skąd? Z chuja wam natrzepię, jak ja tylko na rencie jestem. No dobra, idziemy sobie na tradycyjny spacerek. E, Co tam chciałem wam powiedzieć? Kurna, jak zwykle jak coś mam nagrać, to mi wyla-, wy-, wylatuje z głowy. Yy. Aha. Że codziennie ktoś do mnie przychodzi, mi pomaga, robi mi zakupy. Nie, czegoś takiego kurwa nigdy nie było i nie ma. Na zakupy ja sam chodzę. Yy. Nie wiem, kto wam takie kurwa bzdury, skąd wy takie bzdury wytrzepujecie, ale nie ma takiej po prostu rzeczy. Żeby do mnie ktoś przychodził, mi y, robił jedzenie, jedzenie,
Stop przycisk. Pauza przycisk. Stop przycisk.
a, działa, działa, e, że mi prał e, i takie rzeczy. Ja po prostu takie rzeczy muszę sam robić. E, bo ci ludzie dają, czy ludzie, nawet dupy mi nie dają, znaczy dupy, dupy mi nie dają, mówicie ludzie. E, mm, nie wiem skąd wy kurwa subskrybujecie mój kanał. Eee, wam się kurwa jakieś nie podobają rzeczy, że ktoś tam mi dał się raz kładem przejechać, że muszę mu być wdzięcznym, ale to nie jest e, twoja sprawa, e, kolego, czy Gigusiu, czy jak cię tam zwał, tylko to jest sprawa tego, co mi dał się kładem przejechać. E, można powiedzieć, że to taka rodzina.
A nie ty masz jakieś kurwa tu żale do mnie wylewasz, że gdzieś ktoś mi dał się kładem przejechać, albo że mnie na strzelnicę wpuszczają. Może kurwa jeszcze będziesz miał pretensje, gnojku, że, yy, że nie wiem, że ktoś mnie kurwa do sklepu wpuści. Przechodzimy, jak zwykle nie wolno używać elektroniki na pasach. Jesteśmy na Kościuszki. Trzeba mieć naprawdę nasrane we łbie, żeby coś takiego w ogóle e, mówić, że ja powinienem być ludziom wdzięczny. E, ja nie wiem, mam być ludziom wdzięczny, nie wiem, za, za co? Za powietrze? Za to, za tamto? No, kurwa, ja nie wiem, skąd wy takie bzdury, kurwa, wymyślacie? Tak jak kiedyś słyszałem, nieważne od kogo to słyszałem, ale słyszałem, że w innych krajach to są ośrodki i nikt nie pozwala, żeby tak inwalidzi łazili, swoje mordy pokazywali po, e, na drodze. Jesteście barany, osły i ja nie będę więcej tolerował czegoś takiego, na przykład, że ktoś coś powiedział, że przyjedzie, żebym złaził pod blok, bo motory jadą, bo kolarze przyjechali, bo coś to, coś to tam. Czy yy, um, yy, ob, umawiają się ze mną na przykład przez pół roku, że przyjadą na rower, a później wymyślają głupoty. No słuchajcie, no to ja nie wiem skąd, yy, czy wy macie nasrane we łbie, tak jak kiedyś ktoś yy, tutaj mi tłumaczył, że obiecał yy, mi w czerwcu i na to wyszło, że najpierw jest czerwiec, później maj. O, ludzie se z pieskami chodzą. Ja jestem ograniczony, ale do pewnego stopnia tylko. Kto mi pozwala bawić się narzędziami? I nikt mi nie pozwala, sam sobie biorę z szafki. Mam szafkę swoją i się nimi bawię. I zresztą w domu niektóre rzeczy też sam naprawiam. Rower sam naprawiam, takie inne tam jakieś, co tam potrzeba zrobić, to zrobię. Co tam jeszcze? Nie, wy w ogóle kurwa pytań nie, nie zadajecie, żebym wam coś opowiedział. Tylko siedzi jeden baran z drugim. Ech, nigdy mnie nie poznał. Ma najwięcej do powiedzenia, nie? Ech, w ogóle na każdy, te, na każdy temat. Ech, każdy, nie, nie wiem, tam... Znowu ktoś jakimś rowerkiem pojechał. Na to przynajmniej nie skrzeczy. No co tam, dzisiaj idę. Już parę, znaczy już parę osób, parę osób się na mnie obraziło za to, że idę wspierać żydowski przemysł. Idę sobie pierdyknę normalnie Pfizera.
E, tam w razie czego to weźcie, zmówcie za mnie paciorek, a jakby tam ten chip się nie chciał zalogować czy coś. Bo to się musicie, wiecie, z siecią pięć G połączyć. Kurna, nawet wam powiem, że mało rozmawiam z ludźmi i są momenty, że zapominam po prostu yy, słów.
Panie Karolu, pan wie, że pan idzie ulicą?
Wiem, wiem.
A, to dobrze.
<laughs> Nie, no takie rzeczy to ja wiem. To ja specjalnie idę ulicą. Yy. Pu, pu. I zapominam po prostu słów, co mam powiedzieć. Z tego chyba względu, że mało rozmawiam. Dzisiaj słuchałem jakiejś... Słuchałem, szukałem odpowiednich słów. No i nie szło mi się przypomnieć. Z drugiej strony mówię, po co ja wyłażę na dwór, po co to? Nie wiem właściwie, po co wy swoje mordy pokazujecie wszędzie. Może też właśnie nie chcę oglądać. Mówią, że mogę sobie w domu zajęcie znaleźć. A może ja nie chcę w domu sobie zajęcia znaleźć. Eee, na przykład taki tekst kiedyś był do mnie. Eee, nieważne od kogo. Eee, wczoraj tej osobie trochę posłałem. Eee, o, kurna, kolce. Eee, ale mówią tak. A ty musisz sobie zdawać sprawę, że nie możesz wszędzie chodzić, tam gdzie chcą, chodzą osoby widzące, robić tego, co osoby widzące, a ty nie możesz tego zrozumieć. A to jest wasz, wasza sprawa czy moja? Czym ja chcę się naprawdę zajmować w życiu? Dobry. No się nakręciło tu tych ludzi. Nie wiem, o co wam zapierdala naprawdę niektórym osobom. Nikt mnie nigdy nie poznał, nigdzie ze mną nie był. A jakieś kurwa wyobrażenie ma nie wiadomo jakie. Mam siedzieć, yy, oni sobie wyobrażają tak jak na przykład niewidomego. E, najlepiej tak jakby siedział w domu, e, w ciemnych okularach, e, powiedzmy gdzieś na tapczanie, słuchał programu pierwszego e, Polskiego Radia, ciemne okulary na mordzie i tak se siedział. I nic nie robił, no wyszedł przed e, powiedzmy blok na ławkę, e, w niedzielę obowiązkowo do kościoła, e, no jeść, no co taki inwalida może jeść? Też nic nie powinien jeść, nie? Tak jak ja kiedyś e, słyszałem, Od gościa, że nie powinienem jeść ryb. Znaczy no, nie powinienem w ogóle jeść ryb tego czy tamtego. E, dlaczego mam nie jeść ryb? No bo w rybie są ości. E, słuchajcie, w rybie są kurwa ości. Rybę się chyba je dwoma widelcami, ja mam na to wyjebane, sobie jem palcami. E, druga rzecz, ja kiedyś chodziłem na ryby. E, chodziłem jeszcze z bratem swojej byłej, ale jak zobaczyli, że ja zawiążę haczyk, a oni nie potrafią haczyka zawiązać, bo kupowali gotowe przepony, czy ktoś im tam wiązał, no to, e, to już mi więcej na ryby nie zabierali, bo się tam niektórzy z nich podśmiewali, nie? E, co tam jeszcze? Dlaczego ja nie chcę korzystać z jakichś tam dziwnych takich zajęć, żebym się nie mógł na przykład powyszywać czegoś, yy, nie wiem, yy, jakiś tam układanek poukładać, yy, nie wiem, ulepić czegoś yy, z masy solnej. Yy, na te pytania nie będę odpowiadał, bo mi się kurwa nie chce na takie bzdury odpowiadać. To są fajne pytania. Znaczy fajne, yy, fajne pytania. Nie wiem, czy można to w ogóle tak nazwać, no. E, dużo takich na przykład jest ciekawostek. Dlaczego ja e, chodzę tam, gdzie osoby widzące? E, no nie, no. Ja mam prawo chodzić wszędzie. No, czekajcie, bo ja na podwórko wlazłem. Mam prawo chodzić wszędzie i tam, gdzie mi się kurna żywnie podoba. Znak. I ja nie będę więcej kurwa tolerował takiego, e, że coś tam, coś tam mi się kurwa nic od życia nie należy, że nie powinienem robić tego, co osoby widzące. E, czy na przykład samochodem jeździć. E, jeździłem samochodem, e, Fiestą ciotki, czy to był e, Fiesta czy Mazda, one chyba były razem produkowane, to był ten sam model, tylko z innej fabryki. Czy w coś w tym stylu. Pomyliłem siedzenie, miałem z, z tyłu usiąść na, z lewej stronie, z przodu usiadłem, a kuzyn mówi, że z niewidomym to nie będzie jeździł. I se poszedł. Nie? Kuzynka mówi, to ja sobie pojadę, siadaj. Mówi, to wrzucaj, odpalaj, wrzucaj jedynkę, a później lolo, hamuj, kurwa, bo płot. Jak przyhamowałem, dałem po e, heblach, to kuzynka mało zębów nie zgubiła, nie? Ech. Nie wiem, co tam wam kurwa opowiedzieć o rowerach. E, kiedyś miałem taką sytuację, że Yy, czekałem, po prostu miałem gdzieś pojechać na rowerach, obiecali, że zabiorą, a później powiedzieli, nie, to za daleko jest, bo, yy, bo, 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 bo yy, za daleko, bo my musimy tu dziennie sześćdziesiąt kilometrów robić. No ja najwięcej przejechałem przez tam pięć godzin sto czterdzieści. Kiedyś tutaj jeszcze w bibliotece byłem na wyjeździe, no zabrali mnie. I tak gościu wkurwił, bo mówi tak. A wy z tym tandemem to gdzie? E, się wybieracie? No i tutaj w obronie stanęła yy, dyrektorka biblioteki. Pojechałem z nimi, no ale to taka jazda. Najpierw to, że nie, nadą- nie nadążę za nimi. To jeszcze byłem starym rowerem, tym Jasidem. A później mówili tak, że za szybko jeżdżę, nie? No i takie to właśnie są e, dziwne sytuacje. E, było sporo takich sytuacji. E, o, na przykład sytuacja kiedyś na basenie, to już dosyć dawno. E, poszłem z kimś sobie na basen, a ktoś mówi tak, e, że bilety dla przewodnika są za darmo, nie? No, przewodnik za darmo ma prawo wejść na basen. Co się okazało? Że on na basen wejść może, ale do wody nie może. No to jakaś głupota była, totalna. Tak jak kiedyś tutaj <coughs> facet ode mnie, facet ode mnie, kierowca autobusu, chciał po prostu e, zamiast legitymacji powiedział, że on sobie w dupę wsadził i mówi, że on chce widzieć dokumentację medyczną, nie? E, Ja mówię, że nie ma takiego prawa ode mnie żądać żadnej dokumentacji medycznej. I coś tam się mądrzył. Proszę pana, mówię, niech pan przestanie mi tu kozaczyć. A wtedy od dentysty wracałem wkurwiony, bo morda spuchnięta. Bo wtedy zęba złamałem. Później musiałem zęba wstawić. Patrz, jaki idiota klaszcze na mnie. Eee, I tak. A tu niektórzy to i z okien plują na mnie. I mówię, niech pan przestanie kozaczyć, bo ja se yy, zadzwonię gdzie trzeba. Będzie pan miał nieprzyjemności, bo mi biletu nie chciał sprzedać, nie? A to se dzwoni, mówi, a najlepiej to pojedź do marszałka, nie? No tam jeden powiedział, nie, jechał niepełnosprawny, powiedział, że będzie woził dokumentację medyczną, papiery. Nie ma czegoś takiego, żeby kierowca żądał dokumentacji medycznej. A ja mówię, to zobaczy pan. I na drugi czy na trzeci dzień wsiadłem w autobus, pojechałem do marszałka. <clears throat> Się okazało, że To podlega nie pod... Do w ogóle do złego urzędu pojechałem, to podlega pod jakąś tam komunikację inną. <coughs> A mówię do kolesia, panie, zaadresuj mnie pan, nie? On mówi, o co panu chodzi? A, kartkę mi napisał z adresem, nie? Szedłem, ludzi zaczepiałem w Olsztynie. A mówię, o, kciuk w górę i idziemy. Eee, teraz to kurna, jak widzę, że telefon w ręku, to się wszyscy zatrzymują. Idę, ludzi zaczepiam, mówię, proszę mnie odesłać pod wskazany adres. No i ludzie mnie odsyłali. Nie? Eee, I zaszłem tam. Się okazało, że po prostu skargę nie napisałem na tą firmę, co trzeba, bo są dwie, dwie firmy yy, o tej samej nazwie, nie? Yy, ten Express Bus. No ale gość miał nieprzyjemności, z tego co wiem, to pracę stracił, bo to yy, nie pierwszy jego taki wyczyn i tyle. Yy, na ogół wam powiem, że też są rozmaici kierowcy. A tutaj jeździłem z Olsztyna, yy, znaczy z Rynu do Olsztyna, z Olsztyna do Rynu, duetem. Jeździł bardzo fajny kierowca, wracałem nieraz ze strzelnicy, gościu mówi tak, zabierał mi tarczę, mówi, że kurwa, znowu do zusu pójdę. Mówię, zobaczcie, jak chłopak strzela, nie? Bardzo fajny człowiek. Dużo kierowców jest faj, fajnych. Też nie mogę powiedzieć, u nas akurat najfajniejsi są turyści, bo zawsze podprowadzą, pomogą. Drugie kółko robię. Pomogą. W Olsztynie z tym bywa różnie. Teraz przez tych Chińczyków to i pandemię nie jeździłem tak do Olsztyna, ale byłem kilka razy. Może w następnym tygodniu się wybiorę, zobaczę. I w Olsztynie bywa różnie. Niektórzy pomagają, niektórzy uciekają, niektórzy mówią, że nie słyszą. Niektórzy po prostu podchodzą, podprowadzają, nie? Dziwne, naprawdę dziwne są bardzo sytuacje. Nieraz kurna gdzieś wlezę, nieraz kurna pobłądzę. Yy, najgorzej jest chodzić zawsze dla mnie. Kurna jakaś łaskocze, nie wiem, jakieś yy, zimową porą, albo jak jest brzydka pogoda, bo mało ludzi chodzi. Yy, także wtedy jest naprawdę ciężko kogoś znaleźć, żeby podprowadził. Yy, W mojej miejscowości, no cóż, niektórzy nawet chcą, jakbym chciał do Biedronki z nimi iść, to by chcieli, mówią, no tam ze trzydzieści, dwadzieścia, trzydzieści złotych by chcieli wziąć, nie? Mówię, to mi się opłaca, nie opłaca się do Biedronki na przykład za taką kwotę. A ktoś mówi, że to można taniej kupić, no ale kurwa, jak ja taniej tam coś kupię, jak muszę, bym musiał zapłacić komuś, to mi to drożej wyjdzie, bo na to samo. W sklepach, w sklepach to tam mnie obsługują. Niektórzy mają do mnie o to pretensje, nie wiem, nie wiem z jakiego powodu, że ja chodzę do sklepu sam i muszą mi pomagać kupować. No sprzedawca, z tego co wiem, to ma taki obowiązek nawet pomóc. I to bez żadnego ale. E, nie powiem, bo miałem tu kilka takich spin e, w jednym sklepie, ale to myślę, że to przez pandemię. Chodzę tam, pomagają i ja wam powiem, że się gorąco zrobiło. Kółka od przerzutki piszczą. Ktoś rowerkiem pojechał. Kamień jakiś leży. No i co tam, idę do domu, jakoś wypiję kawę. Zobaczymy. Zaszczepię się. Chociaż przez pół roku po nie, nie, nie muszę się tak prawdę mówiąc szczepić, bo bo, bo, bo e, bo co tam, bo, bo po prostu przechodziłem kowida. No niektórzy mówią, że ja ciężko go przeszedłem, ja tam wiem, czy tak ciężko dało się przeżyć, ale osłabiony byłem, miałem czasami naprawdę potworny kaszel. Co chciałem wam powiedzieć? Aha! Ktoś kurna ten pojedynczy rower się wypytuje stale. No to ja go złożyłem, to jest gdzieś tam części kupowałem jakieś najtańsze. Nie wiem, tam ram, rama chyba najdroższa była, bo... A nie, za ramę? Za ramę też chyba nie tak dużo dałem. Bo za ramę chyba ze sto parę złotych dałem. Nie, to koło chyba były najdroższe. Yy, przerzutki, przerzutki po, <laughs> po dwadzieścia pięć kurna złotych, czy po ileś. Yy, no ale on podobno, ja tam yy, tylko w trenażerze jeździłem w nim. Kolega sobie jeździł yy, na nim, mówił, że bardzo ładnie chodzi. Teraz tam, bo ja wziąłem dętki z niego kiedyś wyciągnąłem, bo mi dętki były potrzebne, takich dętek nie miałem. To dętki wyciągnąłem i tu były poklejone dętki. I jedna stara opona jest od mojego tandemu założona na tyle. No patrzę, że chyba się łatka odkleiła po roku czasu, bo powietrze zlazło.
Ale na razie nie będę tego robił, nie mam takiej potrzeby. Eee, co tam jeszcze z takich ciekawości? A, e, tu kolega mnie się pytał e, o lampę. Taki mój dawny kolega się pytał mnie o lampę tą e, na owady. No to tam są takie jeżeniówki, które świecą ultrafioletem. Owady, niby to tam ma zwabiać owady. I tam jest jedna siatka, taka powiedzmy zabezpieczająca. Eee, zabezpieczająca, no żeby tam łapy nikt nie włożył. Później jest druga siatka, taka drobna, e, przed tymi lampami z masą. E, no i trzecia siatka jest y, pod wysokim napięciem, czyli tam dwa i pół tysiąca volt, dwa i pół kilowata, kilowolta. I se mucha tam łapą włazi. Następuje przeskok iskry, zabija muchę, kurna. Dostawczek jakiś. A bo chyba przed alkoholami świata jestem. Eee, no i tego. Czy to dobrze działa? Eee, zależy na jakie owady. Niektóre są takie uparte, że nie chcą w ogóle tam lecieć. Albo latają się w kółko tego, nie włażą tam do środka. A, barierka. Widzicie? Zaczepiłem, zaczepiłem sznurkiem od laski o barierkę. Eee, o poręcz od schodów. A nie, do alkoholi świata to chyba jeszcze kawałek. Eee, a niektóre od razu do tej lampy wpadają. Eee, druga rzecz. Mówią, żebym e, się nauczył jakiegoś ładnego pacierza, a nie tylko przeklinał. E, do kościoła nie chodzę, nie będę chodził. Wychodzicie, może dlatego macie tak zryte, kurwa, te zwoje w tych mózgownicach. Nie wiem dlaczego. E, to, co w tej chwili Kościół wyprawia, to jest makabra jakaś. Znaczy zawsze była makabra. E, tylko że teraz to tak wychodzą takie y, właśnie sprawki wszystkie na jaw, że tam coś tam, coś tam. E, aha. To ja już jestem na Kopernika. Dobra, nic nie jedzie, sobie przejdę. E, zaraz dzielnicowy mi mandat wypiszę. Za ten, e, za e, przechodzenie z telefonem w ręku. E, no i co tam? No i chyba to wszystko. E, nie wiem, o czym wam tu poopowiadać, nie mam żadnych konkretnych tematów.
O rowerze mi się znudziło opowiadać. Na niektóre tematy też mi się znudziło opowiadać. Typu jak na przykład sobie radzę ze smartfonem, jak sobie radzę z tym, z tamtym, z, z zwykłymi czynnościami, bo no bo tak, no, bo to nie jest jakiś tam kurna wielki wyczyn, nie wiem, sobie herbatę zaparzyć, czy, czy sobie coś ugotować. Chociaż mi się nie chce, jestem leniwy. O! Przypo- Yy, przypomniało mi się yy, śmieszna historia. Kiedyś proponowali mi tu jakąś dziewczynę. A mówią, a mówię, ja chciałem mieć zdrową dziewczynę, że mógł z nią pojeździć tam demem i tak dalej. A ty sobie tak nie wyobrażaj, tak, takich rzeczy to nie ma. Ty sobie możesz mieć jakąś sympatię, nie mówię, żeby koniecznie na, z oczami miała problem, ale może na przykład co z psychiką, bo jest pełno takich upośledzonych umysłowo. No nie wiem, czy ta wypowiedź tej osoby była mądra, czy nie. Sami to ocenicie. Nie wiem, czy wy to oglądacie, czy nie. Ale mi to też, szczerze mówiąc, gówno obchodzi. Eee, powiem wam jutro, jak będzie po szczepionce. Albo jak nie będzie, na razie idę do domu, se wypiję jakąś tam kawę eee, i zobaczymy, co to wtedy będzie się działo. Bo jestem po śniadanku, se śniadanko zrobiłem. Mówię, wyjdę. Baba ostatnio do mnie mówi tak: Karol, wciągnij brzucha. Mówi, nic tak chłopa nie upiększa jak Samara coraz większa. Żan, kurde, schody tu gdzieś muszą być. Zobaczcie. Mnie wkurzają te gałęzie tutaj. To kurna można sobie oczy powybijać. Kiedyś tutaj w ośrodku w Rynie w drzwiach kwiata postawili. No nic to rozsądnego nie było. Oni się tłumaczą, że jest pandemia i trzeba postawić kwiata, żeby ludzie tak bezpośrednio nie wchodzili. Ech, bo tam gdzieś był zbiornik do dezynfekcji. Ja mówię, zabierać mi to. Ech. No i co tam? No dobra. Eee, patrzę, że suby idą w dół, także live'ów nie będzie na moim kanale. Eee, ostatnio patrzę, jakiś się ruch zrobił na kanale, znaczy na tym profilu, eee, profilu, profilu moim rowerowym, stronie na Facebooku. Parę osób mnie opuściło, bo nawet były takie zarzuty, że powinienem ładnie się przywitać, dzień dobry, I tak dalej w poście. Uległem też przed przemocą. Ktoś tam się domagał modlitw. Wczoraj paciorka wrzuciłem i tak dalej. No dobra, to kończymy. Jestem w bloku. W bloku trochę chłodniej. Ale muchy gdzieś latają na szybie. Dobra, cześć, trzymajcie się.